Dzisiaj reagujemy na Fabiana opening tych stardropików, więc na pewno wrzucę potem i salon on się z tym ekscytuje?
Dzień dobry, widzowie. Pierwszy. A.
Jak ja to kurka przebranie się za bardzo tym nie ekscytowałem.
Kolejny star drop.
I am the drama.
Nowa postać.
O, jeszcze zrobi
Ludzi.
I could do this.
Wow!
Rysował szybkiego Edgara, ale niech tylko by spróbował nim zagrać, to przysięgam, zamorduję go.
Dobra, fajna. Bardzo fajna.
Dlaczego go zamorduję, jeśli spróbuję tym szybkim Edgarem zagrać, nie? W następny rok szkolny w trzeciej klasie na pewno jest pierwszy dzień, kiedy go zobaczę, to na pewno go zamorduję. No bo ja jestem prawdziwym szybkim Edgarem i szybkim Edgarem. Może jeszcze Sigmy, które mnie subskrybują, to jeszcze oni są prawdziwym szybkim Edgarem, jeśli go mają. Ale, sorry, ale chłopie. Totalnie nie, no nie wiem. Dobra, oglądajmy dalej. Gwiezdna moc. I wiem, co teraz jest. Widziałem. Ale muszę najpierw mieć 11 poziom mocy, sobie mieć dopiero tego hipercharge'a.
To przez to, że wbiłem całe to.
I to nie przez to, że po pierwsze mówi się dzięki, a nie przez to. A po drugie, to nie tylko ty to wbiłeś, tylko też ja wbijałem i reszta graczy, którzy na pewno było pozytywni, którzy byli pozytywni.
Okej, co? Bo całe to wbiłem po prostu.
Nie tylko ty.
Co sobie wbiłem?
Nie tylko ty!
Zobaczymy. Nową postać mam.
No wow, ja miałem mityka i też epika i jakoś się nie fleksowałem tym za bardzo.
34. Bym wolał do Spajka.
<laughs> No wolałbyś do Spike'a, ale do Spike'a, ale nie wyszło.
Wow, hardcore.
Łocie, panie. Zagrajmy teraz Edgarem.
Tylko spróbuj nim zagrać, to obiecuję, Fabian cię zamorduje.
Do niego kupiłem. No zagrałem nim.
Nawet nie ma do niego hipercharge'a.
Do this if I wanted to.
No ty.
Tylko... Nie, Fabian, ja cię widzę w następnej klasie. Ja cię widzę w trzeciej klasie i zamordowanego.
O, jestem z Edgarem.
I could do this if I wanted to.
I ten dalej jest tak w ogóle pozytywny. Jak teraz już jeszcze toksycznym, halo. Ja jestem toksyczny na przykład dalej.
Ja nie wierzę, że jeszcze po prostu.
Znaczy, kiedy był ten event, to byłem pozytywny.
Wyobraźcie sobie sklepu i nagle kimś legendarny
Bo on nie umie Edgarem grać! To się klika Edgarem!
Ała, moje uszy.
Bo zaraz mnie łeb od niego boli teraz.
Ale jakieś hiperdoładowanie dostałem do jakiejś postaci, ale nie potrzebuję tego
Jakim cudem on gra w Brawl Stars, jeśli on nawet nie wie, jak się Rossa nazywa? Miałeś tam napis. <laughs>
hiperdoładowania.
You can't make me.
O, mogę skoczyć na kogoś.
So awesome. Don't be salty. Leave me alone.
No i Piperka go za chwilę zabije. Nie.
Kurwa, Pipera.
No i kiedy on wziął Griffa do zbierania, to lepiej by było Piperka sobie wziąć, bo miał.
Idę na ciebie.
Whatever.
No pa, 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 pa.
Ona myśli.
On nawet skakać Edgarem nie umie. To po co go ma w ogóle?
No.
Po co on nim gra, jeśli on nawet nim grać nie umie? Klikaj to! Klikaj, no Piper go za chwilę porobi.
No i
Leave me alone.
A może nie, pouciekł.
kurczaczki pieprzone. Ała, no dobrze.
Oh, come on, let me show you how it's done.
I bet you want to win this game.
Nie miał pierwsze miejsce, bo grał z innym Edgarem. Mieli bardzo łatwo. Byli jedynymi Edgarami.
YOLO! Woo!
Ton, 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 ton. Nie chcę mi się grać Mortisem. Na razie.
Na razie to ja ci powiem trzecie. Co to jest za Creeperos? Co to jest za Creeperos? Łaha! A! A! Dobra, na razie. Nie polecam tego kanału.